Ale pierdolnie!
Co tam, psorząk?
Wyjebane.
Czy twoje święta były wesołe? No nie wiem, sam to oceń.
Ho, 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 mały skurwysynu, trzymaj, wszystkiego najlepszego, wypierdalam do kuchni. <laughs> No wypierdalaj tak. O, co tutaj mamy? O, kurwa! Nalepki karboksyla. Kurwa, jebane nalepki! Pierdolę to!
Makaron czy ryż? Zdecydowanie.
Everybody loves the macaroni! Macaroni love. Macaroni love. Macaroni love. Macaroni love.
No, zerżnięte trochę, ale fajne. <laughs> Zerżnięte. <laughs>
Dlaczego magiczny Krzyś nie lubi Rektwasakiego?
Bo nie lubi, jak ktoś cepleni.
Hej, walcz tym Pokemonem!
Nie!
Hej, co to za Pokemon?
To jest Spirał, pierdolnij w niego kamieniem.
Dasz radę ten, no?
Kochanie, słyszałam, że byłeś z facetem.
Raz dupę to nie pedał.
Jak to mówią, do trzech razy sztukę.
Kto jest niedorozwiniętym gównem, nie wymawia R i jest niedojebanym głupim śmieciem.
No, REKT WASAKI, nie?
Nie kurwa, Donald Tusk! Jaki jest ulubiony typ muzyki Rekt Wasakiego?
Rock.
Remigiusz Maciaszek.
I kiszon, kurwa. Kisne, kisne.
Kisne jak kiszon.
Dawaj wywiad z Rekt Wasakim.
Ćwiczę od 3 tygodni.
Tak, proszę zaprezentować tę głoskę właśnie. W jaki sposób pan ćwiczył? Czym wspomagał pan ćwiczenie? Proszę powiedzieć.
Przez pierwsze 3 dni ćwiczyłem przy pomocy przyrządu.
Wibratora, tak?
Wibratora.
Kto ma jedno jądro i marszczy Freda przy filmach Karboksyla?
REKT WASAKI?
<laughs> Nie kurwa, Karboksyl!
Ho, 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 ho.
Czy twój nick oznacza, że dajesz za darmo? Bo kolega już się napalił. Chyba już nawet wiem jaki.
REKT WASAKI.
A i czy lubisz tych, co siebie nie lubią i nie lubisz tych, co siebie lubią i jak ci, co lubią nie lubiących się i lubią lubiących się nie lubiących, to czy ty jesteś jednorożcem? Nie. Jestem twoim starym.
Macarena, Macarena, baila, baila, ela, ela.
Macarena, Macarena, all night long.
Co waży 500 kilów i wylewa się z krzesła?
Yoshihito?
Nie kurwa, przestań suko, umawialiśmy się. Miał być REKT WASAKI.
Ale,
Cześć. Kompletnie cię pojebało.
Wymyśliliśmy z przestrzennym Wojciechem, <clears throat> przepraszam, z Freedamianem, wymyśliliśmy nowy challenge. Polega on na tym, by w jak najszybszym czasie wypowiedzieć bardzo, bardzo trudnych słów.
7.
Więc czy jesteś gotowy, Freedamianie?
Tak, jestem gotowy.
Dobrze, więc 3, 2, 1, zaczynaj!
Rabarbar, rozmaryn, purpurowy, rura, rurka, Barbara, rowerek. Dziękuję.
Okej, czy kogoś nominujesz do tego trudnego challenge'a?
Tak. Z miłą chęcią chciałbym nominować jedną osobę, tylko jedną osobę. Będzie to REKT WASAKI. Free, co ty patrzysz?
To moja siostra, ale zanim wam ją pokażę, muszę zapukać do drzwi. Proszę. A oto właśnie moja siostra. Nazywa się Hania. A to moja mama.
Wyjebane tak mocno.